Siema ludzie w kolejnym Let's Playu z serii Left four Dead. No, teraz będzie ostatnia kampania z Left four Dead dwa oficjalnego. Później pojawią się tylko kampanie dodatkowe z jedynki i D L C-ki. Jest to kampania Parafia bądź The Parish, jak kto woli. <clears throat> Jest ze mną Robuz i Mati.
Woohoo!
Siema.
Jak to zwykle. Znaczy jak to zwykle. Robuz jak zwykle, Mati czasami.
No tak, nie zawsze trafiam na czas, kiedy gramy.
No, czytaj zazwyczaj nie.
No powiedzmy. No.
Bo ja siedzę w pracy.
W czym?
Dobra, dobra.
No.
What is this work do you speak of?
<laughs> Dokładnie. Także nie będę owijał w bawełnę jak zwykle i ten.
Whatever.
I rozpoczniemy grę. Turu tu. Turu tu. Turu tu tu. To jest prawie jak drużyna A.
Right. No, prawie.
Ten jeden by był Mardokiem, ten to byłby Buźka, to by był ten B A, tylko ta, ty, nie...
Mardok.
Laska tam nie pasuje, wiesz?
Hej.
Co?
No dobra, zacznę grać murzynem.
Ty nie pasujesz na Murzyna.
Nie będę pytał, na co pasuje i utnę ten temat.
<laughs> Pasujesz na postać, którą grasz.
<laughs>
I nie rzucaj we mnie kapslami, co?
Tu się wala dużo kapsli po podłodze. Ała, nie w głowę. Dobre piwko nie jest złe.
Mati.
Co my tu mamy? Desperados, Desperados, Carlsberg, Desperados, Carlsberg. Hmm, dwa od Carlsberga, trzy od Desperadosa, nice.
Umiesz liczyć, jesteśmy z ciebie dumni.
Tak. Witamy w kolejnym odcinku z życia Matiego i Lodzika.
Jej!
Woohoo!
Tak. Dzisiaj Mati wypił piwo. Później upadł z przepicia. <laughs>
<laughs> Cii, dobra.
Pewnie. Zoidberg!
Cicho.
Thanks, Virgil. You stay safe, brother. We've been through hell getting here. Now we at the last mile piece.
Kij baseballowy.
Let's make this count.
Kij baseballowy.
Ki kibel baseballowy.
Wow, prawie bym tam wpadł, dobra. Tu, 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 tu.
I have a pump shotgun.
Wow!
All right.
Fajne, nie?
Military's still here.
Alright.
I wonder if that's her name.
Come on, girl. I thought we were closer than that.
Nie wiem, czy fajne.
Nie, no to Samolotu, znaczy, że nasi są, ziom.
Ale idę tutaj gdzieś, nie wiem po co.
Nie wiem po co, nie wiem gdzie, nie wiem dlaczego.
Trolololo. Tu jest jakieś przejście.
Tutaj mam iść, no. Do dziury.
Ej. What? Dobra, ja się na chwilę cofnę do tyłu, bo chyba mam za głośno to trochę.
Reloading.
Bo nie słyszę was.
I'm reloading.
Także opcje, dźwięk.
The horde is coming. Horda!
Reloading.
Dobra, y zauważyłem jedną bardzo ważną rzecz. Muszę przyciszyć całość i was pogłośnić, ale to za chwilę zrobię. Więc bryby. Dobra. Gło- pogłośnione. Więc powinno was już dobrze było być słychać. Czemu ty idziesz gdzieś, nie wiem, po ten... Źle kierujesz, nie umiesz kierować. Zły robuz. I nie śmiej się. Yy, tu coś jest.
I hear a hunter.
Hunter.
Oh, hell, now they're bulletproof?
Ej, tu Hunter gdzieś był.
Tak. Był.
Ja pogłośnię was jeszcze trochę.
We need some music, ziom.
Music, music. Tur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 u. Dobra, biorę tego shotguna. Hmm. Patelnia.
Man, some zombie's gonna have a headache after this.
Pą.
Reloading. All right, weapons.
Ja biorę baseball.
Weapons, dokładnie.
Careful. Hunter.
Słyszę coś brzydkiego.
Ja też.
Hunter.
Off. Okej, Mati. Awesome.
Kto z was trafił w auto?
Mati. Keiichi Art. Nie zauważyłeś, że się był napis?
Nie, ja nie czytam kto, tylko po prostu, wiesz, trzeba walczyć o przetrwanie, a nie obwiniać innych i mówić, że zrobili źle. Zły Mati. <laughs> Ne, ne, ne.
Hmm. Dobra, powiedzmy, że idziemy tędy.
Reloading!
O, dobrze idziemy. Tu jest... O, apteczka.
Ain't got no time for this shit. Get in here!
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
I gonna heal. Thank God, finally some firepower.
Oh, yeah.
No właśnie tak średnio firepower.
Go, go, Mati.
I guess it'll do.
Tu jest Safe House.
Yeah, whatever, it's machine. Oh, hell yeah!
Safe house? Aha, to jest safe house.
Tak. O ryry. Coachu widzę, że jest najlepszy.
No co ty, jestem wojownikiem walki wręcz.
Oj tam, oj tam.
Nie oj tam, oj tam, tylko jestem wojownikiem walki wręcz.
Jesteś wojownikiem, oj tam, oj tam.
Sam jesteś wojownikiem oj tam, oj tam. Coach zabójca specjalnych. The special, <laughs> The Special Olympics.
<laughs> Coach, coach jest koksem.
Aha, i tu trzeba iść na górę, tak? A nie, ale jest wejście na górę.
Nie wiem, nie. W ogóle um, wyposażmy się.
Już.
Pipe,
Ja jeszcze mi się grywa.
pipe bomba. Mm.
Fajnie, że bot chodzi za mnie, a ja jeszcze mam wgrywanie.
Reloading!
Nie idźcie we w tę stronę czy coś, bo przynajmniej przeżyć.
Spoko, jak coś ochraniam ci. Ej, czemu ona ma ten tonfę?
Bo wyciągnąłem z policjanta.
Tak?
No takiego o.
Co, co ma?
I'm a reload!
Co Mati ma?
Dobra, gdzie był safe house? Tutaj, tak?
Ale o co chodzi?
Apteczka.
Ale o co chodzi?
Amunicja.
Hey, I'm reloading.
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 Dobra, idę na górę, bo tu nudno jest.
To this park. Reloading.
Oh, Christ, in a handbasket.
Obrzygał mnie.
Uh, what to do?
No tak.
Y'all know you got me, right?
Wow!
Hunter.
You're shooting me again.
Co się dzieje?
Reloading. Reloading here.
Ja trochę byłem ten... O, o, oszołomiony.
Tia. Let's enter the kibel.
Nie, nie wchodź tam.
Tam śmierdzi.
Dokładnie.
Dawno nikt tam nie czyścił.
Wiesz co, ja im podrzucę ten, pipe bombę.
Grenade!
Widzę, że wszystko, co się da, tam podrzuciliście.
Tak. Żeby nie mieli szans.
Man, I wish we had a horse. I love horses.
I love horses. <laughs>
Nie. O, tactical shotgun.
This shotgun will put the hurt on them zombies.
Jockey?
Real? Y'all take leave of your senses?
O, tu jest tonfa.
Nice dick here.
No tak. Gitara tu jest!
Spoko, ja mam tonfę.
Gitara, uhu. Gitara i snajper.
Hey, we might need these.
Tak? A gdzie snajper? Bo nam by się przydał snajper.
Tu. Tu, tu leż, tu leż.
Ale to snajperka, a nie snajper.
Oj, tam Czepialski. Mister Czepialski.
Nie, jestem pan z tonfą. Spałam na trupa? I dostałem achievement z pałą na trupa.
Fajne odgłosy wydaje gitara, jak się nią łota zombie.
Wiem.
E, chyba tu były te, jakieś rzeczy w tym miejscu, pamiętam.
Where?
Do, do wzięcia.
At the Special Olympics.
Adrenaline shot here.
Adrenalina.
To jest koktajl, o.
A tu w tym drugim jest co? Tu jest e, ten, pipe bomba.
Weapons over here.
Pipe bomba i patelnia.
That'll keep me for a bit.
Pipe bomb.
Pipe bomb.
Everybody grab a weapon.
Dobra, idziemy sobie. Bo ja bym sobie poszedł.
Healing.
No, moja, zakrwa...
Healing.
moja zakrwawiona gitara wymaga więcej krwi.
Krwi. Groar. More blood.
More Vlad.
Vlad?
Pills.
Always use these.
Graban ma sam pillsa.
I tam coś jest.
Apteczki.
First aid kit here.
I got a pipe bomb.
Ej, to ja się wyleczę, wiesz?
Down the alley. Healing. Cover me, please.
Yeah, yeah, you do that.
Helen, cover me, please. Ale nie tak jak psy się pokrywa.
Oh, yeah.
Right.
Where is coś tam? Charger?
Czy ja słyszę coś? No chyba.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Charger, charger, ha, bo...
Charger, Hunter, Charger. Wyjdź, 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 Charger na ciebie poleci. No tak, z tyłu był. Ej, ciągniemy ten. No puść mnie, badziewiaku, no.
Gdzie?
A ja sobie przechodzę.
Their backs ain't bulletproof.
O, tędy jest przejście.
Adrenaline shot here.
Reloading.
I chodźcie tutaj, co?
Adrenaline shot here.
Warning.
Y.
Alarm will sound if door is open before clearance from tower.
Aha, robuza wywaliło. Trzeba go ochronić, dopóki go nie, nie wywali.
Mhm.
Kompletnie. O, już.
Ain't none of them bodies zombies.
O, robuz tak ma ostatnio.
Yeah.
No chodźcie. No wchodź, Mati. Bo wtedy te boty podejdą. A musimy to zamknąć.
First aid here. Stop, guys.
Yeah.
Wróciłeś?
Ja.
To restartuj Lola, bo twój bot strzela. Dobra, wychodzimy.
Tak, restartuję Lola.
Znaczy tego.
No włączam, włączam, spoko.
You know, shooting me ain't gonna help nothing. Run to the tower. Run!
Musimy biec tędy.
Keep running!
Musimy tędy iść, Mati. Chodź, chodź, chodź. I wyłączyć ten przycisk, bo to będzie trwać długo.
Reloading.
To the tower.
To the tower.
Turn off the alarm!
To jest lepszy ten shotgun i maczeta.
Going with the shotgun.
Machete!
Hey, turn it off! Turn it off!
Come on, girl. Thought we were closer.
No nie, nie mówcie! Ja prawie...
Come on, girl.
Mati, czujesz motyw? Tuż przed przyciskiem smoker mnie ściągnął.
Reloading.
Już miałem go naciskać. Robuz, jesteś tam?
It's off, all right.
Chyba go nie ma.
Where in the hell you think you... Shit. Need some help. Use some help over here. Hey, y'all. I need some help.
Get up, get up, get up.
Dobra.
All right.
Ja się uleczę.
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal. Oh, yeah.
Dobra, idziemy do safe house'u.
Oh, yeah.
Mm, tam są tabletki chyba. Są.
Boomer bile here.
No, tu jest pipe bomba.
Oh, hell, they're bulletproof.
No, chodźcie tu.
Oh, hey, let's stop shooting each other, please.
O, Robuz przyszedł.
Can't shoot me.
Czyli jego po prostu nie ma na Skype'ie.
True.
I'm not a zombie, man. Shoot the zombie.
Wow!
Charger! Smoker's got... Oh, spitter dude!
Smoker mnie <laughs> złapał, no co za badziewiak.
Come on, girl. I thought we were closer than that. Shit, get inside!
Cover me, please.
Come on, y'all, get inside now!
No, coach, wchodź. Dobra, to pauza na chwilę. Okej.
Dzwoniłem do was, ale się nie mogłem dodzwonić.
No, lodzik jedenaście special killi.
Wra- Wracamy do nagrywania, Robuz już jest.
Left.
Zabójca specjalnych.
Wow.
No bo Robuza nie było i on mi nie, nie zabierał wszystkich.
No. Przykro.
Okej.
Tak, czternaście General Defense.
Yy, dro... Drogi Niku, ja cię uzdrowię.
You'll probably put this to better use than me. Here you go.
Okej, you do that.
Had no use for this.
Nie tam, Nika.
Hold on now, let me heal you. Let me heal you up now.
O, nice.
Nie, kur...
This is what. Let me heal you.
No.
This is what.
<laughs>
Ja. Miałem problemy lekkie z, z nacelowaniem.
Tak, wiem, wiem, nie mogę się odróżnić mi od tego dużego murzyna.
Dokładnie, duży czarny murzyn czy białas? Duży czarny murzyn.
Dobra, ja, ja biegam ze snajperką teraz dla fanu.
Czekajcie na mnie, bo jeszcze się nie załadowało. Ale, ale wiesz, Robus, dla fanu biegaj na tym modzie z celownika.
What?
Nie wiem, idziemy. Ej, otwórz to.
We gotta keep following the freeway.
Siema.
Can't be far now. Come on, watch.
Okej, gitara.
I'm reloading.
Reloading.
You do realize when you're shooting me, right?
Dobra, biorę maczetę, idziemy. Nie macieli.
Mać... Maciery.
Macieli.
Look out.
Słyszę brzydkie rzeczy.
Hey, I'm reloading.
Acid Reflex.
Guns right here.
Nie wiem, maczeta czy Magnum? <laughs>
Mm, shaftguny różne tu są ciekawe.
Guns right here.
Patelnia również.
Och, nie, patelnia. O, tu jest A K.
Kij
Weapons over here.
Dawno nie grałem z A K.
baseballowy.
Gdzie tu się idzie? Chyba tędy.
Mhm, muszę sobie teraz dźwięk zwiększyć.
No, bo najpierw poszedł ten.
Hey, some guns here.
Aha. Tutaj. Ej, tank tu idzie.
Czyżby tank? Okej, idę, idę, idę od...
Come on, John.
Wow, spadłem.
Wow!
No, Hunter, Hunter, Hunter!
Wow! No, nie mam amunicji chwilowo. Tank zginął?
Tak.
Reloading.
Dobra.
Reload. No!
Dobra, spadłem.
Ej, ja się uleczę.
Musimy iść na górę.
Healing. Cover me, please. Oh, yeah.
Oh, yeah.
Już tak myślę.
I'm a reload. I'm grabbing the molly.
I hear a hunter.
I hug a hunter.
Come on, watch it.
Wow, co wy tam robicie, misie?
Damn.
Nie wiem.
Patelnia i ten. Dużo fajnych rzeczy.
Weapons. Reloading.
No tak. <laughs> Mati wbiega w ogień, zaczyna zabijać wszystkich.
Reloading.
Tak. Jeszcze Spitter tam teraz jest.
Well, somebody's gonna make them some zombie grits.
Dobra. Let's fucking roll.
Hey, watch out! Stairs.
Jockey.
O, piła.
Chainsaw here.
A, damn you.
Rnnnnnnn. Gdzie teraz? Tutaj? Rnnnnnnn. Pę.
Stop shooting me.
Nie wiem, tu są dużo napisów jest. Tak, piłuj mnie, piłuj mnie. Awesome.
Ale mi ścięło. Jest granatnik.
No właśnie, masakra.
Dobra, biorę granat.
Myślałem, że... <laughs> Już myślałem, że mnie wywala.
Chłopaki.
Co?
Co?
Ale ja mam granatnik. Wow! Hunter! Okej.
No to co? Co robimy? Oh god.
Jak możesz, to nie strzelaj do mnie z tyłu, bo mnie zabijacie.
Ej, ja tu biegam z gitarą tylko.
Boomer.
Hmm.
Zejście do kanałów.
A, w tych kanałach jest ciekawie. No w jedynce...
Ej, spoko, ja jak na razie idę tym.
W jedynce były bardziej hardkorowe kanały. Chociaż nie ma, to jest to, okej.
Man, look at all these cars.
A, alarmy tu będą, tak? No właśnie. Okej, Yard alerted the horde. Why am I not surprised?
Throwing a pipe bomb.
Jockey.
Reloading. Maybe we ought to not use our guns in here.
Lodzik, weź ty się, chopie.
Ja nie mam jak.
Aha, awesome. Tylko coachu by cię mógł leczyć. Mati znowu alerted the horde. Mati, kurwa, co ty odpierdalasz? Nie strzelaj do aut, które mają alarm na sobie.
Ej, przynajmniej jest zabawnie.
Dobra.
No. Bo to jest trochę z dupy.
Zaraz zginiemy, jak tak dalej pójdzie.
Grabbing a nightstick.
Rzucam tego pipe'a i chodźmy po prostu stąd.
Hey, some guns here.
Co? Idziemy.
No idźmy. Dlatego, bo Mati będzie wszystkie auta włączał, bo nie wiem czemu.
Bo on lubi. Here they come.
Teraz nie ja!
Awesome. Ah, Jesus. Dobra. Gitara. A teraz ty. Chyba jeszcze nigdy nie widziałem, żeby tyle arm... Ej, ja jestem w ogóle z tyłu, tak a propos. Jeszcze nigdy tyle alarmów włączonych naraz nie widziałem.
Spoko, ja jeszcze nigdy tutaj nie włączyłem z was alarm.
Raz włączyłeś tutaj.
Tak?
Co było napisane?
Everybody up the ladder.
Tu jest gdzieś safe house, nie? Aha, na górze. Wow. Czy to będzie most?
Hey, we're gonna make it out of here.
Tak.
O kurwa.
Whoa,
No kurde.
Hm.
that was cool and all, but shit.
Fragment z mostem jest mocny.
Hey, we might need these.
Dobra, idziemy.
No to idźmy.
I guess we're gonna have to visit that graveyard. Man, if these were real zombies, going into this graveyard would be like death.
Wow! Czy one przestaną stąd wychodzić w końcu? Gdzie wy jesteście już tak daleko?
Mówię ci. Ja chodzę z tym.
A, teraz nie, teraz będzie cmentarz.
Cmentarz.
Cmentarz też był fajny. Piękny cmentarz.
Nie wiem, czy taki piękny, ale... O, tu jest jakaś dziura.
Bardzo ładny.
Hmm.
Stary, widzisz te wszystkie grobowce?
Piękne. Rozległe nekropolie.
Są dwie apteczki, więc mówię.
I hear one of them back humpers around here.
Jockey.
Yeah, that's not cool.
I smoker.
Mati.
Co?
Jak... Nie strzelaj do mnie.
Mam granatnik. Każdy pragnie, żebym go uratował, kiedy skoczę na niego jockey.
Machete here.
A, rajd.
Machete here. No dobra, to ty mnie nie ratuj, okej?
Nie, gitara.
Dobra.
Hey, you ain't right in the head shooting like that.